Władysław Biegański to polski lekarz internista, doktor medycyny, teoretyk logiki i psychologii, filozof i działacz społeczny. Był bardzo zdolny. Jako lekarz pracował w Berlinie i Pradze, a następnie w Rosji. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku zamieszkał w Częstochowie i otworzył praktykę prywatną. Był lekarzem szpitalnym i miejskim, oddziałowym lekarzem na kolei warszawsko-wiedeńskiej, pełnił też funkcję lekarza fabrycznego. W ciągu trzydziestu pięciu lat pracy ogłosił drukiem sto trzydzieści dwie prace w dziedzinie medycyny i filozofii. Biegański to wzór postawy etycznej lekarza, a także pracownika naukowego, filozofa i społecznika. Zmarł na dusznicę bolesną. Przy jego śmierci była jego żona i lekarz. Zmarł dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, został pochowany na częstochowskim cmentarzu Kule.